Turniej Raw Air jest rozgrywany od sezonu szesnaście siedemnaście z jedną przerwą w sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden. Pomimo ośmioletniej historii turniej nie zyskał na renomie, a nawet ją stracił. O przyczynach takiego stanu rzeczy opowiem w tym odcinku. Odpowiednik turnieju nordyckiego zmaga się z kilkoma głównymi problemami. Jednym z nich są ciągłe zmiany formatu. Pierwsze trzy edycje rozegrano w prostej odsłonie. Do klasyfikacji liczyło się wszystkie szesnaście ocenianych skoków łącznie z prologami. W dwa tysiące siedemnastym odwołano zawody w Lillehammer, natomiast kolejne dwie edycje rozegrano w pełnym wymiarze. W dwa tysiące dwudziestym przeniesiono konkurs indywidualny z Oslo do Lillehammer. Nie to było jednak największym problemem organizatorów. Ostatnie siedem serii skoków zostało odwołanych z powodu rozprzestrzeniającej się pandemii. Rok później cykl miał odbyć się w pełnym wymiarze. W połowie lutego wypłynęła jednak informacja o odwołaniu turnieju ponownie z powodu pandemii. Sezon później turniej udało się rozegrać, ale w okrojonej formule. Z powodu Mistrzostw Świata w lotach w Vikersund i przebudowy obiektów w Trondheim turniej odbył się jedynie w Lillehammer i Oslo. Od tego roku zrezygnowano z drużynówek, ale w kalendarzu pojawił się mixed. Powodem była równość. Konkurs nie liczył się do klasyfikacji cyklu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim turniej dzięki braku drużynówek powiększył się do osiemnastu serii. Na dwa tysiące dwudziesty czwarty przewidziano rewolucyjne zmiany. Piątkowe kwalifikacje rozegrano standardowo. W sobotnim konkursie zawodnicy startowali w odwrotnej kolejności do wyników piątkowych kwalifikacji. Od niedzieli skoczkowie startowali według klasyfikacji cyklu. Prolog i konkurs rozegrano bez zmian. W zmaganiach w Trondheim nie było prologów i w konkursach startowała najlepsza pięćdziesiątka cyklu. Problem był jednak taki, że odpadł jedynie Remo Imhof, bo Norwegowie skorzystali z krajówki, a pięćdziesiąty pierwszy Kapregger opuścił resztę Raw Air. Piątkowy prolog na Vikersundbakken odbył się w takim samym formacie. W pierwszym konkursie wzięła udział czołowa czterdziestka prologu. Konkurs kończący turniej odbył się w formacie trzyseryjnym z czołową trzydziestką cyklu. W tym roku format jest prostszy. Oprócz finałowego konkursu turnieju wszystko odbywa się tak jak do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ciągłe zmiany nie pomagają w budowie renomy. Dla porównania w turnieju czterech skoczni jedyną większą zmianą było wprowadzenie systemu K O. Problemem są także skocznie, na których rozgrywane są zawody. Na początku cykl składał się z zawodów w czterech miejscowościach: Oslo, Lillehammer, Trondheim i Vikersund. W dwa tysiące dwudziestym drugim Turniej odbył się tylko w dwóch pierwszych miejscowościach z wcześniej wymienionych względów. Swoją drogą to można by też doliczyć wyniki innych imprez rozgrywanych na arenach Raw Air do klasyfikacji cyklu. Rok później konkursy powróciły na Vikersundbakken. Z kolei podczas siódmej edycji turnieju zawody rozegrano na świeżo przebudowanych skoczniach w Trondheim. Z kalendarza wypadło jednak Lillehammer. Powód? Słaba organizacja. W trakcie zawodów w dwa tysiące dwudziestym trzecim mówił o tym Thomas Thurnbichler. Na zapleczu brakowało na przykład jedzenia dla skoczków i stołów dla serwismenów. Jeśli chodzi o samą skocznię, to tory najazdowe nie były odpowiednio przygotowane. Nawet sam Sandro Pertile musiał ręcznie pracować w przygotowaniu obiektu. Amatorszczyznę widzieliśmy również podczas weekendu otwierającego sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Jedyne, za co można pochwalić Norwegów, to dobrze przygotowany zeskok. A minusy? Tak wyglądała szatnia reprezentacji Polski. Jak to nazwał Paweł Wąsek, w specyficznej konstrukcji było ciepło, ale ciasno, a Maciej Kot się do niej nie zmieścił. Hymn Niemiec po wygranym konkursie mieszanym nie włączył się i na skoczni przez minutę panowała cisza, bo kibiców zbyt wielu nie było. Na domiar złego zepchnięty z belki startowej został Christopher Eriksen Sundal. A jak to wygląda na skoczniach Raw Air? Jest lepiej, ale nie idealnie. W Oslo i Trondheim głównym problemem organizatorów są braki na trybunach. W Vikersund wystąpiły problemy przy okazji trzyseryjnego finału. Przerwa pomiędzy pierwszą a drugą serią trwała dwadzieścia pięć minut, a pomiędzy drugą i trzecią aż pół godziny. Pomieszano też kolejność startową zawodników. W drugiej serii zgodnie z planem zawodnicy startowali w kolejności takiej jak w pierwszej rundzie. W trzeciej serii zamiast startu według zaktualizowanej klasyfikacji Raw Air czołowa dziesiątka ruszyła na podstawie wyników pierwszych rund. Przejdźmy teraz do porównania turnieju czterech skoczni z jego norweskim konkurentem. Oczywiście niemiecko-austriacki turniej ma o wiele dłuższą historię i jest znacznie bardziej znany. Z tego powodu ciężko jest konkurować Raw Air z tak dużą imprezą, ale przewaga jest miażdżąca. Jeśli chodzi o oglądalność, to telewidzowie znacznie częściej wybierają konkursy turnieju czterech skoczni. W Norwegii w telewizji publicznej pokazywane są tylko najważniejsze konkursy, co powoduje niższe zainteresowanie skokami w kraju. Jeszcze większą różnicę widać na trybunach. Trzy z czterech aren turnieju czterech skoczni zostało wyprzedane, a w Bischofshofen było bardzo blisko. A jak to wygląda z Raw Air? Mimo jednych z najniższych cen biletów trybuny świecą pustkami. Gdyby nie polscy fani, to frekwencja byłaby na poziomie Ruki czy Sapporo. Wpływ ma na to też kryzys dyscypliny w Norwegii.
Wszyscy doskonale wiemy, że turniej odbywa się w cieniu skandalu z kombinezonami w roli głównej. Związek nie ma pieniędzy, a zawody w Vikersund wiszą na włosku z powodu kilkomilionowych strat organizatorów. Aktualnie są tam tylko wyniki, ale sytuacja wśród juniorów nie wygląda kolorowo. Norwegia zmierza w kierunku Finów znacznie szybciej, niż nam się wydaje. Wracając do samego turnieju, to Raw Air przegrywa nawet w internecie. Social media są znacznie mniej rozwinięte, a strona internetowa wygląda na amatorską. Jak już wspomniałem, podczas Raw Air często zachodzą zmiany z formatem, ale i także ze skoczniami. Podczas niemiecko-austriackiej imprezy zawody odbywają się w takim samym porządku od niemal siedemdziesięciu pięciu lat. W przypadku norweskiego wynalazku praktycznie co roku zachodzą zmiany. Wydawało się, że skocznie z dwa tysiące dwudziestego czwartego i ich kolejność będzie niezmienna. Oslo w weekend, Trondheim w środku tygodnia, a Vikersund w następny weekend. Organizatorzy postanowili jednak to zmienić. W tym roku to zawody w Oslo rozegrano w czwartek ze względu na Mistrzostwa Świata w Trondheim. W przyszłym sezonie, jeśli wierzyć wstępnemu kalendarzowi na sezon dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, będzie tak samo. Jedyne, co wychodzi na plus dla Raw Air, to nagrody pieniężne. A nie, wróć. Zwycięzca turnieju czterech skoczni otrzymuje sto tysięcy franków szwajcarskich, podczas gdy triumfator norweskiego tournée inkasuje czterdzieści tysięcy euro. Na przestrzeni lat wygląda to następująco. Wyraźnie widać spadkowy trend. Rok temu kwota pieniężna dla czołowej trójki była podobna jak podczas okrojonych turniejów w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym drugim. Organizatorzy tracą zamiast zyskiwać pieniądze i zmniejszają z tego powodu kwoty pieniężne dla najlepszych. Wpływ na to może mieć też organizacja Raw Air Kobiet, który przyciąga jeszcze mniej widzów. Organizatorzy zapewniają równe wynagrodzenie. W tym roku nie znamy jeszcze kwot pieniężnych, ale można domyśleć się, że będzie ona najniższa w historii. Wracając do kwestii transmisji, to jeśli chodzi o otoczkę wokół zawodów, to także lepiej wypada turniej czterech skoczni. W latach dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące dwudziestym mogliśmy oglądać specjalne grafiki, zdjęcia, przejścia, a także oprawę muzyczną. Obecnie zostały tylko dwa ostatnie elementy. W przypadku czteroskoczniowej imprezy przed każdą parą mamy charakterystyczną animację, a także specjalne grafiki dla danego skoczka w parze. Podsumowując, to turniej Raw Air idzie ścieżką wytyczoną przez turniej nordycki. Upadły w dwa tysiące dziesiątym Cykl zmagał się z dość podobnymi problemami. Sytuacja skoków narciarskich w Finlandii nie była zbyt ciekawa, podobnie jak to się ma w Norwegii. Co prawda Norwegowie mają jeszcze potencjał ludzki na dziesięć lat sukcesów, ale potem mogą pojawić się problemy nawet na tym polu. Niecałą dekadę temu w krainie fiordów sytuacja była znacznie lepsza, więc mogli sobie pozwolić na zrobienie własnego turnieju. Najbardziej ekstremalna impreza w skokach narciarskich, jak ją nazywają organizatorzy, przeżywa chyba największy dotychczasowy kryzys. Tak naprawdę to na każdej płaszczyźnie ich cykl wypada blado. Raw Air jest większym przedsięwzięciem niż na przykład Willingen pięć, Planica siedem czy Titisee Neustadt pięć. Pomimo tego nie przyciąga on zbyt wielu fanów ani przed telewizorami, ani na trybunach. Mam wrażenie, że turniej dalej szuka swojej odpowiedniej formuły. Organizatorzy muszą pójść wa-bank i trafić idealnie z formatem, tak jak to jest w przypadku turnieju czterech skoczni. Najlepiej byłoby wprowadzić stałe lokalizacje w stałej kolejności i w niezmienionym formacie, być może tym tegorocznym. Mimo wszystko odpowiednim sprawdzianem dla tej formuły będzie dziewiąta edycja rozegrana w sezonie olimpijskim, bo turniej odbędzie się na pełnym dystansie. Jeśli kolejne decyzje będą strzałami w podrażnione już kolano, to nie zdziwi mnie zakończenie historii tego turnieju w najbliższych latach.